Szkodnik, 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 szkodnik.
Dobra. Jestem gotów na bombienie.
Siema, Rysiu.
Leży. Górki jeszcze jeden, przed nami.
Kurwa, bo już na gazie go trzymam, no dawaj.
Dobra, chodź.
Wyjebana?
No kurwa, bo na gazie.
Ja patrzę, kurwa, przy sobie to pierdolę.
Po swojemu trzeba karpia ogłuszyć byłoby.
Bo ja latam z nimi w grupie, kurwa, teraz. I z nimi na PvP chodzę.
No Wixxyy gra w Among Us.
Ej, oni piszą do mnie na grupie, chodź Fifi, bo beda nie masz, żebyś nie padł.
O, jacy mili, chcą ci beda postawić, żeś mógł szybciej lód wynosić.
No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było.
No ogólnie to teraz im wchodzimy do baski, jak będziemy na basce, ustawcie się na safe zone z jakimiś gunami, ja wam otworzę ich baskę, kurwa.
Wiesz, na bazę sobie beda wstać.
Kurwa, się zdenerwowałem.
No karp już jest troszeczkę taki, no tak jak widać, oszołomiony.
Będziesz miał nam otwierać, to napisz.
Ja jestem w bazie cały czas.
Dobra, ale jak oni będą, to napisz, czy mają jakieś.
Ej, wbiega, wbiega, wbiega. Podbiegajcie pod bazę.
Podbiegać z biegiem, czy
Tak, z biegiem.
My jesteśmy od strony wody. My zetkujemy.
Jesteś pod bazą?
Czekaj, jeszcze nie. Okej. Za chwilę będziemy.
To ja mogę im ściągać bedy.
Za metalowym lutrunem jesteśmy.
Kurwa, on jest ten. Wszedł do tego, wyszedł z bazy. Poszedł na miasto. Dobra, wyjebane w to? Ja będę ci dawał info, gdzie jest Ditku po prostu i on nie podejdzie do tej baski i spierdolamy na safe zone.
Którą ścianę, którą ścianę?
Co?
Którą ścianę?
Od tyłu chodźcie, od tyłu chodźcie.
No i co? I jedziemy z nim.
No my jesteśmy. Po prawo od twoje prawo czy twoje lewo?
Chodź, ja wyszedłem z baski, kurwa, już. Wbiegajcie, wbiegajcie. Dobra, zbierajcie wszystko, kurwa, czekaj, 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 czekaj.
Twoje lewo.
Chodź, ja wyszedłem z baski, kurwa, już. Wbiegajcie, wbiegajcie.
Jeden, drugi.
Drugi?
Dobra, dobra.
Do tego, wyszedłem.
Poltory otwieraj, poltory.
Ja lutuję.
Czekaj, zdejmę climb'a, postawię na siebie i stawiamy obok swoją baskę.
Pedała macie czy nie?
<laughs>
A, masz PDA, masz PDA. Ma PDA, ma PDA.
Pedała.
I
Pedała.
Czekaj, czekaj, czekaj.
otwórz te drzwi, otwórz te drzwi.
Gdzie masz peda?
Co to leży?
Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce! Uła, kot fuj! Zostawcie suba!
Zostawcie suba!
Spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.